Namierzyłem dziewczynę w robocie. Jakąś pustkę wewnętrzną poczułem. Teraz jestem w sercowym kłopocie. Zamiast lizać, to tylko pożułem. Spodziewałem się od niej miłości. Spodziewałem się od niej uczucia. Lecz co wyszło określę najprościej. Smakowało jak guma do żucia. Rozklapicha, rozklapicha, taka miłość to jest kicha. Rozklapicha, rozklapicha, a w kieszeni tylko dycha. Przynosiłem co rano jej kawy, pełen wiary, że może być miłość. Dawniej rzeźki, a teraz niemrawy. Co innego się jednak zdarzyło. Moja pensja to przecież Bangladesz. 2 tygodnie i wis <laughs> w ściany. Wciąż pytają cię, ile sprzedane? Chyba mam prawo być zakochany. Rozklapicha, rozklapicha, taka miłość to jest kicha. Rozklapicha, rozklapicha. Chcę wyjechać, poddychać. Dzwoni do mnie, zapraszam, nie zwlekaj. Zakupiłem za dzika więc winka. Nie wiedziałem, co tam u niej czeka. A czekała zwyczajna zapinka. Moje myśli duchowe, wysokie, nie wiedziały, że miłość to kanał. Ona czuje, pożera mnie wzrokiem. Za rozporek i bach na kolana. Rozklapicha, rozklapicha, taka miłość to jest kicha. Rozklapicha, rozklapicha, a w kieszeni tylko decha. Wstawaj z kolan, masz mnie za baranka. Ja nie szukam dziewczynki tak tanio. Nie wiedziałem, że to nimfomanka. Nie sprostałem jej wymaganiom. Moja miłość z pierwszego wejrzenia już z niejednym zapinać się chciała.
Nie no, taką, której bym nie sprostał.
Wątpliwości więc dziś nie mam cienia, że świadomie do łóżka mnie brała.
<laughs> A co, ty nie sprostałeś?
Rozklapicha, taka miłość, to jest kicha. Rozklapicha, rozklapicha, chcę wyjechać, poddychać.
Albo zdychać.
Nie wiedziałem, że miłość zaraza.
No nie.
Nie wiedziałem, że miłość to dżuma. Poszła fama po firmie od razu, że w tych sprawach to ja nic nie kumam. Ta historia ma finał jak dramat. W pracy czuję, że łapie mnie kolka.
Dla mnie to jest najgorsza reklama, bo mnie mają za cienkiego bąka. Rozklapicha, rozklapicha, taka miłość to jest kicha. Rozklapicha, rozklapicha, chcę wyjechać, poddychać. Rozklapicha, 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 czyli desperacka miłość. Idioty.